Witamy serdecznie malinowych sadowników. Znajdujemy się w naszym najstarszym tunelu, w kwaterze malin. Dokładnie to jesteśmy przy odmianie Polonez. Ze mną dzisiaj przedstawiciel firmy Bayer.
Dzień dobry.
I oczywiście parę słów na temat tego, co się w tym momencie dzieje na plantacjach wewnątrz tuneli, jak również na plantacjach zewnętrznych. W tym momencie w tunelach w zasadzie w większości, myślę, obiektów kończy się kwitnienie odmian letnich i też odmian pozostawionych na zbiór podwójny, czyli odmian powtarzających w technologii zbioru podwójnego. I mamy początek zbiorów. I w związku z tym jeszcze dajmy warunki pogodowe, które są zmienne, jak zwykle okresowe, bardzo obfite deszcze na Lubelszczyźnie, więcej wilgoci w tunelach. No i myślę, że długo nie będzie trzeba czekać. Pomimo uprawy tunelowej będą się pojawiać problemy z szarą pleśnią. Co zrobimy, żeby tego nie było?
No, w arsenale firmy Bayer mamy trzy produkty, które możemy zastosować. Oczywiście odpowiednio dobierając je do warunków. Na te najtrudniejsze momenty zastosujmy Luna Sensation, która będzie chroniła zarówno zapobiegawczo, jak i interwencyjnie przed szarą pleśnią. Będzie również chroniła przed chorobami pędów i liści. Możemy zastosować również produkt Teldor, który kontaktowo, zapobiegawczo chroni przed szarą pleśnią i zamieraniem pędów. I tutaj pamiętajmy, że jest to produkt, tak jak już powiedziałam, kontaktowy, zapobiegawczy, a więc nie możemy od niego oczekiwać działania interwencyjnego. Teraz przed zbiorem myślę, że bardzo ważne, abyśmy patrzyli na okres karencji, bo już niedługo będziemy mogli zbierać te owoce. Także zarówno Luna Sensation, jak i Teldor niestety mają 7 dni karencji. Na okres, na krótko przedzbiorczy lub też pomiędzy zbiorami możemy wybrać produkt Serenadę, który jest środkiem biologicznym. I tutaj tej karencji nie ma, a zatem możemy wykonać zabieg i niedługo później owoce z czystym sumieniem zbierać.
Tutaj myślę, że warto przypomnieć, że Serenadę ma rejestrację oprócz szarej pleśni jeszcze na mączniaka maliny.
Dokładnie, tak.
Ale ja dodam już z takich naszych doświadczeń wdrożeniowych, takich obserwacji, doświadczeń, że Serenadę pomimo tego, że nie ma rejestracji przeciwko rdzy maliny, to też wykazuje pewne działanie ograniczające rdzę maliny, więc jeśli na przykład w tunelu jest uprawiana Enusadira, która jest niestety odmianą też wrażliwą na rdzę maliny, to taki zabieg Serenadę będzie nam tutaj bardzo uzupełniał ten program, który był przeciwrdzowy zrobiony wcześniej, kiedy pewnie była Luna Experience zastosowana, czy też była Zato, tak, dwa podstawowe rdzowe Fungicydy.
Za to.
I tutaj myślę, że możemy spokojnie przejść w takim razie do uprawy zewnętrznej i zacząłem o tej rdzy nie przez przypadek, bo w tym momencie obserwujemy pierwsze już od tygodnia, 10 dni, pierwsze objawy na dolnych liściach w uprawach zewnętrznych, zwłaszcza na polanie, na polce. No i co w takim razie z tą rdzą?
<laughs> Więc jeżeli już rdza jest, to należy zadziałać na nią interwencyjnie. I tutaj bardzo dobrze będzie się spisywała Luna Experience, która może być stosowana jeszcze w okresie, prawda, przedkwitnieniowym. Jeżeli chcemy utrzymać ochronę zapobiegawczą, wtedy rzeczywiście powinniśmy wybrać Zato.
Czyli to mamy sprawy związane z chorobami. No i został nam jeszcze jeden element, to znaczy przędziorki, które w tym roku są dużym utrapieniem dla producentów malin, zwłaszcza w uprawach wewnętrznych, czyli w tunelach. No i tutaj też jest pewne rozwiązanie, którym możemy się posiłkować również w czasie zbiorów.
Jak najbardziej. Mówimy tu o produkcie Fiter, który jest również produktem biologicznym, podobnie jak Serenadę. Jest takim naszym insektycydem, akarycydem. Natomiast w przypadku malin najpewniej wybierany będzie ze względu na przędziorka. Jest to środek, który działa powierzchniowo i jest oparty o działanie kwasów pozyskanych z oleju z oliwek. Ma jeden dzień karencji, a zatem może być stosowany również pomiędzy zbiorami, bo czasami mamy zbiory, mamy problem z przędziorkiem i nie mamy produktów, które by spełniały wymagania związane z pozostałościami, z karencją. Wtedy możemy pokusić się o zabieg produktem Fiter.
Tutaj myślę, że warto dodać jeszcze uwagę taką, że Fiter powinien być stosowany w bloku kilku zabiegów.
Tak, mówimy tutaj o bloku minimum dwóch, a najlepiej trzech zabiegów, które powinny być wykonane w odstępie około tygodnia. I też bardzo ważne w przypadku tego produktu jest to, abyśmy odpowiednio ten produkt nanosili na roślinę, gdyż dokładne pokrycie stanowi właściwość jego skuteczności. Jest to produkt działający, tak jak już mówiłam, kontaktowo, powierzchniowo. W związku z tym, no tam, gdzie go nie będzie, nie będzie nam działał.
W tej chwili znajdujemy się w kwaterze malin jesiennych, w cudzysłowie, tak możemy to nazwać oczywiście, poza tunelem, czyli w gruncie otwartym. I w tym momencie obserwujemy intensywny wzrost pędów jednorocznych i jest to moment, kiedy zaczynają się pojawiać różnego rodzaju problemy. Po pierwsze rdza maliny, zamieranie pędów maliny, ale zacznijmy może od szkodników, bo mam tutaj w dłoni właśnie pułapkę feromonową.
Tak.
Aha. Jest go trochę.
Pułapkę feromonową do odławiania pryszczarka na malinka łodygowego. W tym momencie szkodnik ma okres lotów i oczywiście może zasiedlać dół pędów, spękania kory, gdzie samice składają jaja. Później mamy larwy, które żerują i mamy cały kompleks chorobowy, chorób grzybowych i uszkodzenia mechaniczne podane przez larwy. Co w takim razie ze szkodnikiem?
<clears throat> Możemy zastosować produkt, myślę, że dobrze znany wielu producentom żywności, a mam na myśli Decis Mega. Jest to produkt, który będzie sobie również bardzo dobrze radził z pryszczarkiem na malinkiem łodygowym.
Oczywiście jest to produkt kontaktowy, ale w tym momencie będziemy po prostu niszczyli formy dorosłe.
Dorosłe, dokładnie.
Natomiast co do larw, to będzie producent musiał sięgnąć po inne substancje aktywne.
Dokładnie tak. Pamiętajmy również o tej temperaturze. Jest to produkt, który należy do grupy pyretroidów. W związku z tym ta zbyt wysoka temperatura będzie nam bardzo przeszkadzała w jego skutecznym działaniu.
Ale akurat mamy okres niższych temperatur po okresie upałów, więc to jest chyba ten tydzień, co <laughs> można taki zabieg wykonać.
Tak, zabieg można.
Zwłaszcza na wieczór, kiedy dzisiaj, przypomnę, było dzisiaj tylko plus 12 stopni, więc akurat temperatura pyretroidowa.